Trzy sposoby radzenia sobie ze stresem oraz trudnymi sytuacjami. Ruch oraz aktywność fizyczna. Regularna aktywność fizyczna, taka jak spacer, joga czy trening, może pomóc w uwolnieniu napięcia oraz poprawie samopoczucia. Medytacja wraz z praktyką uważności. Ćwiczenia medytacyjne oraz praktykowanie uważności pomagają skupić się na chwili obecnej, łagodząc myśli wraz z emocjami. Zidentyfikowanie przyczyny stresu. Rozpoznawanie przyczyny stresu oraz trudności pozwala na lepsze ich zrozumienie oraz podejmowanie świadomych działań w celu ich rozwiązania. Jeżeli uważasz ten materiał za wartościowy, zaobserwuj mnie. Jeżeli również masz pytania do tego filmiku bądź pomysł na kolejny filmik, dodaj je w komentarzu pod tym filmem.